Góra! Góra! Raz! Dlaczego baba wygrywa głowę z facetem? No i co? No i gówno. Yo, siema widzu, dzisiaj zagramy draft. Dzisiaj zagramy draft, dzisiaj zagramy w FIFA. Z drugi odcinek z FIFA i będziemy grać znowu, tak? No co ja mam powiedzieć? Będziemy grać dzisiaj coś innego, zagramy draft. Mój pierwszy draft w tej Fifie. No mam nadzieję, że nie będzie wyglądało to dosyć źle. Czy kamerka jest dobrze ustawiona? No. Dobra, 5, 3, 2, no widzicie wszystko, jest dobrze, jest dobrze. Ja bym poszedł w... Co ja bym poszedł? To bym nie chciał iść z trzema obrońcami, to mi się podoba. Dobra, zagramy tym, zagramy tym. Chyba będzie lepsze, nie wiem, nie znam się. Nie znam się, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, ja tutaj bym wziął Paulo Futre. Tak mi się wydaje, wygląda najciekawiej, będzie na ławkę. Rodrygo jeszcze jest, nie no, Paulo Futre. O, kto teraz? Kto teraz? O Boże, Artem Dowbyk. <laughs> Tutaj nie zawiało czymś dobrym, więc niech będzie ten Dowbyk, nie? Ale to i tak jest do wymiany, to jest do wymiany kompletnie. O, Smolarek! Smolarek, jest Polak rodak. 90 zwinności. Ej, wygląda fajnie, naprawdę wygląda przyjemnie. Naprawdę wygląda przyjemnie. Mukoko w Nicei, okej. Nie no, Smolarek był Herrera, legenda, Herrera, już nasza legenda, no ale no co, no, Smolarek, Smolarek, tak? No, bo McKennie wygląda chyba najsolidniej, widzu, chociaż ten Ferguson. Dobra, spróbujemy Fergusona. Spróbujemy i tak pewnie do wymiany będzie, jak coś lepszego. Ta, <laughs> ja pie, co to jest? Dobra, to jest do skipu, a do skipu weźmiemy Lokongę. Dziesiąteczka, jakaś świetna dziesiąteczka. To jest świetne, no niech będzie ten Brahim, no ale kurde. To jest świetna dziesiątka. No co jest? Dlaczego takie gówno leci? Anguissa, bo jest jedyny dobry stąd. Co jest grane w ogóle? Tu będzie Klaus najlepszy. No nie wiem, biorę tak, żeby było, nie? Biorę tak, żeby było. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Teraz jest nam potrzebny o kurde, to mam dylemat. Upamecano bądź Tomori. Upamecano czy Tomori? Dobra. Chciałbym chyba Tomoriego jednak. Tak mi się wydaje, że ten Tomori mnie bardziej do siebie przyciąga. Dobra, chcę jeszcze zobaczyć. 81, 87, no dobra, Tomori. Bierzemy Tomoriego. Bierzemy Tomoriego, mam nadzieję, że nam się to opłaci. Ten Tomori. O Boże, Harry Goldwire, ja pierdzielę. Nie no, my Harry'ego nie chcemy raczej w drużynie. Też daje zgranie temu. No. Ale Guecci, z takim tym nie no, Zubeldia. Zubeldia, zdecydowanie Zubeldia, no nie ma co, nie ma co.
Dlaczego najlepsza prawie karta to jest nasz lewy obrońca? Ojajaj. Dobra, Cole. Niech będzie Cole. Dobra, niech będzie cool. Bramkarz, jakiś wysoki. Sanchez chyba jest wysoki, prawda? Mecz 97, no. No to chyba... Aha. No to zajebiście. No to zajebiście. Witam cię, widzu, po naprawdę krótkiej przerwie, bo tylko dwugodzinnej. No, takie, <laughs> tak wyszło, tak wyszło. I będziemy kończyć tego drafta. Czy te same wybory mamy? Mamy te same <laughs> wybory. Zajebiście. No, <laughs> naprawdę. Kochamy EA, wszyscy kochamy EA, tak, i ich serwery to po prostu są... Boże, i te karty! Mogliby mi chociaż dać coś dobrego za to, że 2 godziny opóźnienia mamy. No ja pierdzielę. Widzu, co to jest? O! W końcu, w końcu konkrety. Ale gdzie ja go w dupę mam se wsadzić za przeproszeniem? Nigdzie go nie dam, nigdzie go nie dam. To on ma ANK. O co chodzi? O co chodzi? Dlaczego? A, oj, Joao. Spoko byłeś czasami. Czasami był git. O! Pierwsza gierka Messi w tym sezonie. Mnie obchodzą reszta. Nic mnie nie obchodzi Davis, nic mnie nie obchodzi Wirtz. Ja chcę jego. No i dobra, no zobaczymy co dalej. Claudia Pina, no Barcelona, no. Aż tak mnie... Ach, kurde, no. Może Niemca? No to i tak bez... O, chodź. Chodź Barcelonka, chodź. Chodź na kolanko. Uuu, nie wiem kogo, nie wiem kogo, nie Militor. O Boże, się wystraszyłem, widzu. Ja pierdziulu. Jak ja się wystraszyłem. Jak ja się wystraszyłem, widzu. Ja pierdzielę. Nie, nie Milito. Francesco, szkoli. No dobry, on fajnie wygląda, ale Belingol jeszcze jest. No i co ja bym chciał? Kogo ja bym chciał? Czy tego Francescoliego, czy może Bellingola? Belingol bardziej z tyłu będzie lepszy. Wydaje mi się, że Bellingham będzie tu bardziej mi pasował. Biorę Bellinghama. Może zdupiłem, ale ciul. Ale ciul! Ale mnie to nie obchodzi. My i tak to wygramy. My i tak to wygramy, widzu. Malen, no wygląda najlepiej chyba z nich wszystkich, więc Malen. Niech będzie Malen, Malen. No, ten Mostowoj, no kurna, no gówno. McNaman gówno, Zé Roberto, no i... Uuu, 5 gwiazdek sztuczek, ej, on wygląda solidnie. Ale za kogo? No właśnie, jest problem. Tu się pojawia mały problem, który rozwiążemy za momencik. No tutaj bez znaczenia chyba kasztanie wezmę, kasztana wezmę. Grałem Capdevillą w poprzedniej Fifie, ale my lewą obronę mamy obsadzoną. Gabriel, Kunde, nie no Kunde, no to nie ma co, nie ma co nawet. Ale na prawą chyba, na prawą wejdzie Kunde. No i bramkarz jakiś dobry.
Najlepszy bramkarz na świecie? Nie, nie ma ani Courtois, ani Ter Stegena, ale tu wrzucimy Bayindira. Bo czemu nie? Bo dlaczego? A dlaczego nie? Jezu, chciałbym nim zagrać pod pierwszych minut, no ale to nie jest możliwe. Dobra, widzimy się, widzu, jak ja to ułożę. Dobra, widzu, teraz wybieramy jeszcze trenera. To nic raczej nie zmieni za dużo. To nic nie zmieni, ale no jeden z grania tam komuś po kundę dostanie, może ktoś inny? Chyba nie. Imanol Alguacil naszym trenerem. No i ja ustawię tylko jeszcze taktykę. Taktykę chciałbym ustawić. I numerki. O, numerki też zmienię, bo spoko w sumie, nie? A nie, nie trzeba zmieniać. No to zajebiście. O, Chlejsi Londyn. Chlejsi Londyn, nie wiem. Dobra, ja bym chciał już dokonać zmiany. Pierwsza moja zmiana na dzisiaj to Brahim. I za niego wejdzie Leo Messi. I to myślę, że będzie dobra, dobra zmiana. Bardzo dobra zmiana. I zobaczycie to za momencik. Za moment, widzu. Widzu, tak, ty widzu. Ty widzu. Widzu, zobaczysz, że Messi ładuje zaraz bramę. Ładuje zaraz bramę i mnie to nie interesuje. Nie interesuje mnie to. W końcu odpalił się. Obyśmy na jakiegoś Wacka nie trafili, co nas rozgromi, bo mi będzie przykro. Paul. Na Smolarka, ajajaj. Blisko, blisko. Dobra, on ma, myślałem, że będzie kręcił, ale nie, on nie chce kręcić, okej. Ej, Kunde. Dobrze! Widzicie, go trzeba zmotywować czasami, ale jak się go zmotywuje, to jest dobrze, dobra. Moja piłeczka, moja piłeczka. Dobra, Bellingham. Messi, Roberto. Wow! Nie zrobiłem tego umyślnie. Miało być coś innego, ale jest dobrze. Dobra, Messi, Messi, Leo. Leo, Messi, Messi, Messi! Ajajaj! Leo! A, jak ja uwielbiam tego człowieka, Boże. Dobra, Leoś, wrzucasz. Lionel, no i do... I gol! Smolarek! Ależ bramka! Ile on ma wzrostu? Jak on wygrał tą głowę, widzu? Ależ gol! I kto? Kto asysta? Kto? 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 Poczekaj, bo ja nie usłyszałem. Kto? Messi. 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 Leo. Proszę, jak on gra, jak on gra. O nie. No to wina Roberto, tak? To wina Roberto ewidentnie. I to Mori, Boże! O nie. Dobra, jest Zambo Anguissa. I proszę, Ebi Smolarek. Dobra. O nie, jest problem. Kłopoty Najmana. Kłopoty, oj, duże. Coraz większe.
Nie! Nie! Jest! Nie! Jest! Dobra. <laughs> Dobra. O, w dupę. Dobra, Anguissa. Ja jestem idiotą. Jestem idiotą, widzu. Ja wiem. Pyk, pyk. Messi, pyk. Messi znów. Messi se Bellinghama tak o zrobi, bo to nie jest w ogóle ten. To nie jest poziom, to nie jest poziom Messiego. O nie. No nie, to było złe, to było słabe. Było słabe z mojej strony i już śmierdzi. Ale nie, nie Koundé, nie Koundé. Koundé to nie taki, to nie tak. Jak chcesz objechać Koundé, to nie w ten sposób, bo to próbowałeś. Dobra, głowa! O nie, Koundé, wracaj do siebie, już! Góra! Góra! Raz! Dobra, aha. A. O, oj, oj. O kur... Nie! Serce mi stanęło. Zambo Anguissa. Jude calm, keep calm, keep calm, keep calm. Proszę, proszę cię. Proszę cię, stary. Dobra. Uuu. Możemy jeszcze Sona wpuścić, ja o nim pamiętam cały czas. Pamiętam o Soniku, calutki czas. Dobra, ale on jest zarąbisty. O nie, ale powiedziałem. O, dobra, gol. Oj, chyba próbuję opluć. Dobra, <clears throat> widzowie. O, tryhard. Za takie bieganie, za takie bieganie tryhard. Ja tu chciałem się z nim pobawić. No dobra, nie to nie. No dobra, to się przymykam, widzu, i gram.
Kibice żądają strzału.
A! Nie poszedł za mną, nie poszedł. Ale dobra, Messi. Na spokojnie, na spokojnie zrobisz go. O nie, nie zrobisz go. Co? Dlaczego on go nie skasował? Tomori. No kurwa! Nie wierzę w to, no to jest patologia! Ja Messi, ty ch**. I patrz, nie ma offside'u. Jest offside. Kurwa, jak ty strzelasz, Ja pierdolę, co chłopaki grają, no co jest? Jemu piłka na 5 metrów odskakuje jak... Ach, w dupę. Ja nie wiem, co wygracie, to jest To jest to wygracie. Co to jest? Dobra, jak on już na czas gra. Patrz, kurwa! Śmieciu! Uuu! Mamy to! Tak jest, tak jest. Net szwankuje, ale mnie to nie obchodzi. Mnie to nie obchodzi. Robię go. Kurwa, na miękko. I Leo, Leoś. Dawaj, Leonku.
Powinien do tego dojść.
Do regulaminowego
Patrz, jak go Pope uratował! Przecież to powinna być bramka. No i dogrywka w pierwszym meczu, no. Dogrywka, no. No dogrywka, no. Ale dobrze, pokazałem. Ja mu mówię, stary, poczekaj, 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 stary. No i poczekam. No i co? No i gówno. Dobra.
Się przełomu.
Dobra, masz tam leżeć, Dobra, zmiana. Jakąś zmianę trzeba zrobić, a zmienimy futrę. Zmienimy futrę, wpuścimy, kurde, nie ma Lena, Sona. Sonika wpuścimy. Sonic, ty nie jesteś żadną formą, ty jesteś wysunięty napastnik.
Brawo, to co państwo widzicie, to
Ja pierdzielę, nie chcę mieć trzech obrońców! Ja! Rzut karny. Ja pierdolę. Co tu się odpierdala w ogóle?
Mogą ponownie wyjść na
Aj, myślałem, że w środek uderzy. Ja Co tu się Dlaczego baba wygrywa głowę z facetem?
O, dobrze teraz adresowana piłka.
Jezus Maria, dobra. Może uratował mi dupę. Możliwe. Co tam się w ogóle? Wychodź do tego! Dobra, od razu piła. I piła. I dawaj. Sony. Sony. Sony.
Skrzydła teraz. Rozgląda się za możliwością dobrego zagrania.
Patrz!
Tak więc
Co? No nie! Co to było? Ja pierdolę. Co to miało być? Co to miało być? Mać. Nie, dobra, gol. Nie. Uff.
Załatwić
No przecież ja zrobiłem ten obrót 2 minuty temu, Ja no to jest paranoja jakaś. Wszystko pod nogi mu trafia. No ja to jest chore. Ja pierdolę.
Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry.
Spalony. Ale to jest koniec. Dobra, Lagunia. Koniec. I z takim czymś, mać. Ja pierdzielę. Barkley. Ja nie wierzę po prostu w to. Barkley. Ja pierdolę. Ta gra chce mnie dobić, o Jezu, Estupinian. No. Spoko, nie? Spoko. Spoko, nie? Spoko. No, spoko. Ipswich Town, <laughs> kolejne koszulki Ipswich Town. I mid, ma mid, ma mid, ma mid. A ja... Widzu, przepraszam cię za dzisiaj. W ramach rekompensaty otwieram dwie paczki TO. Te dwie paczki otwieram dla ciebie. Nie ma walkoutu, jest jakieś gówno. SO, Holender, Ake. To jest Ake. To jest Ake, Manchester City.
Ake. No spoko. No w sumie spoko, nie? W sumie spoko jest. W sumie wygląda git. Może trafić do składu. Niewymienny, bo niewymienny i jeden RTTK na tydzień, tak. O, dziękuję Federico Di Marco, super. Fajny ten. Ten Pepe. Ake, no Ake wygląda spoko, ale czemu mi Ake bierze? No dobra, spoko. Teraz? Może? Teraz? W końcu? W końcu? Da? O! Jest walkout! Prawy skrzydłowy Anglia. Oj, to już chyba Saka? Nie. Foden! Hej! Manchester City! I tak! Double walkout. Spoko, ty. Pu, pu, pu. Foden 8-8? Ej, to jest chyba zajebisty traf, nie? Czy to dla znowu jest za słaba reakcja, to jest zajebisty traf. Phil Foden! I Suarez znowu, no fajnie jest. 200 koła! Phil Foden! Widzu, Phil Foden! Pocieszenie na dzisiaj, pocieszenie na dzisiaj! Phil Foden! Phil Foden! To jest to! To jest to! No dobra, 130, wali mnie to! Wali mnie to! Mamy Phila Fodena! Mamy Phila Fodena! On jest do mnie od razu. Proszę mi... Zwinność 92, mi tyle wystarczy. Wystarczy mi tyle i ma dribbling. Super. Dla mnie to jest that's all. I z tym akcentem chciałbym się z wami pożegnać, bo naprawdę nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Jest po prostu zajebiście.